Jak w czterdzieści osiem godzin odsunąć komornika i ZUS od konta Twojej firmy? Wyobraź sobie, że budzisz się rano i Twoje konto firmowe jest zablokowane. Komornik, ZUS, skarbówka, wszystko naraz. Nie zapłacisz faktur, nie kupisz towaru i nie przelejesz pracownikom pensji. Firma stanie w płomieniach. Brzmi znajomo? A co jeśli Ci powiem, że istnieje narzędzie, które może zatrzymać egzekucję nawet w czterdzieści osiem godzin? Nazywam się Piotr Przybyła, jestem doradcą restrukturyzacyjnym. W Prawna pomogliśmy już blisko ośmiuset przedsiębiorcom skutecznie przejść przez proces restrukturyzacji i odzyskać pełną kontrolę nad ich firmami. W tym odcinku pokażę Ci, jak w sytuacji kryzysowej możesz legalnie i niemal błyskawicznie zatrzymać działania komornika, zusu i Urzędu Skarbowego. Konto zablokowane przez egzekucję to paraliż działalności. Firma nie funkcjonuje, pracownicy się niecierpliwią, a kontrahenci tracą zaufanie. Każdy dzień braku płynności finansowej to coraz większy chaos. Ale spokojnie, mamy na to rozwiązanie. Restrukturyzacja. A dokładnie postępowanie o zatwierdzenie układu, w skrócie P Z U. Jako realna pierwsza pomoc. P Z U to uproszczona forma postępowania restrukturyzacyjnego, która została zaprojektowana, by skutecznie ratować firmy w kryzysie, w sytuacji rosnących długów, braku płynności finansowej i problemów blokujących bieżącą pracę. P Z U oferuje cztery kluczowe funkcje ochronne. Wstrzymanie egzekucji, natychmiastowe zatrzymanie działań komorniczych, ZUS i skarbówki, ciągłość działalności, zabezpieczenie możliwości nieprzerwanego prowadzenia przedsiębiorstwa poprzez zablokowanie możliwości wypowiedzenia umów kluczowych dla działania firmy. Czas na oddłużenie, uzyskanie prawnej ochrony na okres opracowania i wdrożenia planu spłaty wierzycieli. Szybkość i kontrola postępowania. To jedyne postępowanie, którego otwarcie nie wymaga zgody sądu. Kluczowe jest to, że nie tracisz czasu na czekanie. Choć doradca ogłasza fakt otwarcia postępowania publicznie, zyskujesz natychmiastową kontrolę nad jego startem. Mechanizm ten daje przedsiębiorcy prawną przestrzeń i czas, by wyjść z niewypłacalności. Jak to możliwe, że ochrona działa tak szybko? Kluczowy jest moment obwieszczenia. Od chwili wykonania tej formalnej czynności prawo zaczyna działać na Twoją korzyść, a wszystkie egzekucje zostają natychmiast wstrzymane. To jak włączenie tarczy ochronnej. W prawna kropka p l mamy doświadczenie z blisko ośmiuset restrukturyzacjami. Wiemy, jak to zrobić szybko, bez tygodni analiz, bez chaosu, z gotowym planem działania od samego początku. Pierwsze działania zabezpieczające są możliwe nawet w czterdzieści osiem godzin. Osiągnięcie tej szybkości wymaga jednak pełnej gotowości i współpracy po stronie właściciela firmy. Podjęcie decyzji o współpracy i natychmiastowe dostarczenie wymaganych dokumentów pozwalają naszym ekspertom szybko zablokować działania egzekucyjne i pomóc Ci odzyskać kontrolę nad Twoją firmą. Warunek sukcesu jest dwojaki: szybkie podjęcie decyzji i kompletne i poprawne przygotowanie dokumentacji. Pamiętaj, prawo działa na Twoją korzyść, ale tylko wtedy, gdy potrafisz z niego strategicznie skorzystać. Jeśli zależy Ci na natychmiastowym odzyskaniu spokoju i kontroli nad finansami Twojej firmy, zasubskrybuj ten kanał. Dzielę się tu wiedzą nad strategiami opartymi na setkach skutecznie przeprowadzonych restrukturyzacji, które pomogły firmom odzyskać stabilność. Już w kolejnym odcinku dowiesz się, jak restrukturyzacja staje się tarczą Twojej firmy, pozwalając Ci uratować biznes przed upadłością i zachować sto procent zarządu nad Twoim majątkiem. Do zobaczenia.